Dzisiaj spotykamy się przy czasie Present Perfect i przy różnicy pomiędzy have been i have gone. Jaka jest różnica między I have been, I have been in Paris i I have gone to Paris? O tym za chwilkę. Pamiętamy na początek, że wtedy, kiedy mówimy w czasie Present Perfect, myślimy o skutkach przeszłych czynności i w jaki sposób one się łączą z teraźniejszością. Ok? We are thinking about the results of the past activities and how they are connected to the present. Popatrzmy na przykład, który jest troszeczkę inny od been i gone, ale nam to zobrazuje. What are the results? Example one. They haven't done the shopping yet. Oni haven't done, nie zrobili the shopping, zakupów jeszcze, yet. Czyli widzimy skutek taki, że nie ma czegoś w domu. Czegoś nam zabrakło w lodówce. There is something missing in the fridge, yes, no butter or I don't know, no ham, no cheese. Mhm. I mamy dwa tutaj, dwie tutaj pozostałe możliwości. They have gone shopping, poszli na zakupy. They have done shopping, zrobili zakupy. Ok. Jeśli mówimy they have gone shopping, znaczy, że oni poszli na zakupy i teraz ich nie ma w domu, ale skutkiem tego będzie, że za niedługo przyjadą pewno, bo na zakupach się nie jest strasznie długo. They have done shopping, zrobili zakupy i tutaj skutkiem jest, że są rzeczy pewne kupione w domu. They have done the shopping, the results are there is some food or some items at home and they have bought something, yes. Uh, and they have gone shopping, it means the result is the first one, they have gone, that they are not at home. Okay? Czyli rezultaty są zupełnie inne tych zdań. Popatrzcie teraz na przykład już drugi, w którym mamy has been czy has gone. Pamiętacie, że skoro to jest trzecia osoba liczby pojedynczej, czyli on, ona, ono, musi być has zamiast have. I mamy taki przykład. She has been to Paris. Znaczy ona po prostu była w Paryżu. Tak? Była. Tu oznacza troszkę jakby ruch, bo tu to jest do, tak? I sugeruje, że tam i z powrotem jakby, że był jakiś ruch, była w Paryżu i że wróciła. Ten ruch sugeruje wrócenie. Tu to jest przyimek ruchu. She has gone to Paris, jak już wiecie z poprzedniego przykładu, znaczy, że ona wyjechała. Gone to jest, nie ma jej w domu. Pojechała. She has gone to Paris. I nie wiadomo, jak długo tam będzie. Sugeruje to, że no, wyjechała do Paryża, nie wiemy. No i przykład C. Tutaj mamy wariant troszeczkę tego pierwszego przykładu A. She has been in Paris for five weeks. Tutaj jest przyimek miejsca, nieruchomy. She has been in Paris, czyli ona jest w Paryżu. Czas present perfect jest tutaj w ten sposób powiązany z teraźniejszością, że dalej trwa, tak? She has been in Paris for five weeks. To znaczy, że jest tam już od pięciu tygodni. She has been to Paris, ona była w Paryżu. Tu powiązanie jest takie, że teraz wie coś o Paryżu, czyli tylko jest taka obeznana z tym miastem, tak, i tam z jego czy kulturą, czy sposobami komunikacji w mieście i z ludźmi. She has gone to Paris sugeruje, że jej nie ma w domu. She has been in Paris łączy się z teraźniejszością, bo dalej trwa, tak? Skutki, the results are visible. In the A, she's, uh, she knows something about Paris. In B, she's not at home. And in C, she is in Paris now. Yes? Okay. Czyli jeszcze raz podsumowując, skupiamy się nad tym, gdzie jest teraz, jakie są skutki. Tu mamy to jeszcze raz wypisane, ale ja chciałabym, żebyście mm, się skupili nad swoimi przykładami. Mhm. Jakie wy byście wymyślili przykłady z może my, czy on, czy oni, czy wy byliście, jest, pojechaliście? Wymyślcie swoje przykłady. Zróbcie pauzę, chociaż dwa przykłady podobne do mojego, A, B, można też C, tak? No i spróbujemy po pauzie zobaczyć, czy nam się coś trafiło takiego samego. Ok, moje przykłady są takie. Popatrzcie. We have been to Croatia. Byliśmy. I sugeruje to, że już tu jest ruch, tak? To Croatia, że wróciliśmy, tak? A drugie zdanie, he has gone to the city, pojechał do miasta. He has gone to the town, pojechał do miasteczka. Sugeruje, że go nie ma w domu. Pamiętacie, że we wszystkich osobach jest have, tak? I trzecia kolumna present perfect, a przy he, she i it mamy has i trzecia kolumna, czyli czasownik gone. Mam nadzieję, że troszeczkę się Wam wyjaśniło między have been i have gone. Nie jest to takie trudne. Była, pojechała. Myślę, że prosta sprawa. Jak ktoś bardziej zainteresowany, to ten jeszcze mały przyimek miejsca albo ruchu sugeruje, że jest tam dalej albo że wróciła. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. That's all for today. See you next time. If you liked my video, please put your uh, thumb up, okay? And take care. Bye bye.